Cześć, siemano wam wszystkim. Witam was w drugim odcinku Minecraft Survival. Dobra. Pierwsze co, to położę się spać. <clears throat> Dobra, tak, muszę wam jedną osobę przedstawić. To jest Franek. Tak, tu mam ryby. Dobra. Dzisiaj dokończę budowę mojego domku. Dobra. Au. Kurde, Franek, uspokój się. God damn it. Oj. O kurde, Franek cały czas miauczy. Ostatnio mi prawie stąd spadł. Go zepchnął. Byłoby nieciekawie. Tak. Co jest? A! God damn it. O co biega? O, dobra. Potrzebuję cobblestone'a. Gdzie on jest? Tu jest. A! Kot! Kocie, stój! Dobra. Tak, ściany prawie postawiłem jedną, tam będzie szkło. W tym odcinku jeszcze postawię jakąś szklarnię, bo na razie to ryby jem. O kurde. Tak, zabezpieczenie, żeby Franek mi nie spadł. Ktoś mi napisał w komentarzu, czy dodam jakieś mody. Nie wiem, jakbyś mi podesłał jakiegoś fajnego moda, to bym z nim pograł. Oj.
O, no. Franek, spokojnie. Kurde, Franek. Lol. Tak. Franek, spokojnie. Szkło. W następnym chyba już odcinku pójdę do jakiegoś cave'u, coś takiego, bo surowców nie mam zbyt dużo. Więc jakieś żelazo, złoto, a przede wszystkim diamenty by się przydały. Jakiś może mob spawner powstanie. Ale to już poza odcinkiem, chyba że zrobię w szybszym tempie, ale nie wiem, nie wiem. Chciałem też zrobić dzisiaj odcinek z Lola, ale włączyłem w ogóle Frapsa i program do nagrywania dźwięku i nagrywam, nagrywam, nagrało się tylko, że LOL, zabrakło szkła. Myślałem, że się nagrywa, grałem pół godziny i się nie nagrywało nic. Byłem trochę wkurzony. Dobra. Jeszcze dach. Dobra. To chyba zrobię drugie piętro, tak mi. Tak jakieś dzikie schody zrobiłem. Tak.
<clears throat> Kurde, tak się zastanawiam, czy... Gdzie zrobić tą szklarnię? Ale chyba zrobię na jakimś drzewie też. Dobra. Czyżby Franek urósł? No niemożliwe. Go przygarnąłem, był taki mały. Ach, kurde. Dobrze, że poza odcinkiem narąbałem trochę drewna. Się przyda teraz. Dobra. Będzie sypialnia chyba. Jeszcze nie wiem do końca, co tutaj będzie. Ale domek na drzewie dwupiętrowy mi wystarczy. Tam jest chyba jakaś wyspa. Chyba jeszcze pójdziemy na nią. Z tego, co mi się tam wydaje, to tam znajduje się na niej piasek. O i tak pójdę na nią. Dobra. Lol, lol. Trollolol. Czekajcie, muszę coś sprawdzić.
Dobra. Już wróciłem. Kurde, jakieś tutaj niedorobki pozostawiałem. Dobra. Kurde, lewitujący dach. O trollolol, przez chwilę nie wiedziałem, co się dzieje. Goddammit. Oj, za dużo. A tak, nie mam pochodni. Nie byłem jeszcze w żadnej jaskini i trochę tutaj będzie ciemno. Najgorzej, jak się potworki zaczną respić, to będzie ciemno. O lol. Teraz pójdę spać. Dobra. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Tutaj jeszcze chyba było co... A zresztą będzie trochę inaczej. Tak. Dobra, idziemy spać. <clears throat> Muszę wziąć szkło. A, tu miałem coś szkło. Dobra, tyle powinno mi chyba wystarczyć.
Kurde, jestem wkurzony trochę, bo z tego Lolo na razie nic nie nagrałem. Nie wiem, czemu w ogóle Fraps nie nagrywał. Zrobię chyba taki tutorial. Może jak wgrać mody, albo jak nagrywać let's playe. Nie wiem, zobaczę. Dobra. Pora teraz łóżko przenieść. Kurde, jeszcze jedno jakby się załatwiło. Lepszy efekt by był. LOL. A tu postawię. Tu gdzieś było drzewo. O, dobrze. Usunę trochę te liście, bo... A to jeszcze dirt. Ciekawe, czy mam dirt w skrzyni. Zaraz się okaże. Prowizoryczne dojście. Dobra. Mam dirt. To dobrze. Kurde. Tak. Dobra. Co jest? Czekajcie chwilę. Aha. Informacja, że mój dysk ma aktualnie 40 stopni. Nieważne.
Nice. Dobra. Chyba będę miał żelazo na dwa wiaderka. Tak, akurat będę miał na dwa wiaderka. Dobra. Ocelot. Nie potrzebuję drugiego. Ups, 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 ups. To wziąć dirt. O, tutaj może trochę ukupię. No kur! Sorry za te wiksy. Muszę to wyłączyć. Było zimniej, to nie było z tym takiego problemu. A teraz mnie wkurza to. Zaraz pójdziemy i zrobimy. A ciekawe, czy on nasiada. Trollolol normalnie. <clears throat> Dobra. Mam jeszcze chyba Timber moda. Nie wiem właśnie, bo przez przypadek ten nacisnąłem, żeby mi się ten zrestartowało mi się po prostu wszystko. O kur... Na razie to niezbyt atrakcyjnie wygląda, wiem. Ho. Oj. Tak, rozlejemy wodę. Trollolol normalnie. Dobra. A. Czy wezmę wodę, może jeszcze się mi przyda kiedyś.
Dobra, idę zrobić motykę. <clears throat> Kurde, 7 nasion. Ale mam kość. To dobrze. Dobra. Tak się robi ową motykę. Dobra, mam 3 mączki kostnej. Dobra. Tak. No i już mamy 3 nasionka. Jak fajnie. Dobra. Tak. Zboże nam się przyda. Czekajcie, coś muszę jeszcze sprawdzić. Dobra. Chyba będę kończył w tym odcinku. W tym odcinku już kończymy. W następnym odcinku pójdziemy do jakiegoś fajnego cave'u. Pozwiedzamy go, trochę się poboję. Dobra. Fajny widok jeszcze jakiś złapałbym. O. Trochę się cofnę. Tak. Subskrybujcie, łapki w górę. Komentujcie. No i na razie.